Czyli te pejsy mogą służyć rozróżnianiu się, poznawaniu się na ulicy na przykład, tak? Ale mogą też służyć temu, żeby nie być takie, tacy jak inni. Odróżnieniu się. Tak, bo po co się chcemy poznać? Chcemy, na przykład po co są mundurki w niektórych szkołach, tak? Jesteśmy dumnymi uczniami jakiejś szkoły, wchodzimy w mundurku. Wtedy z jednej strony my rozpoznajemy, kto jest jeszcze innym uczniem tej szkoły, ale z drugiej strony my też jesteśmy z tej szkoły, czyli wszyscy, którzy nie są z tej szkoły, nie noszą naszych mundurków. Czyli pewnego rodzaju e, wykluczenie. Ale możemy sobie zadać pytanie, dlaczego e, ważne było właśnie, żebyśmy zachowali te włosy po bokach e, głowy, tak? Na przykład dlaczego mężczyźni inaczej. Czyli najprawdopodobniej, my tego nie mamy stuprocentowo pewne, ale jest duża szansa, że były kultury, które otaczały Żydów, goliły. Tylko my tamtych tekstów nie mamy. Mamy tylko ten żydowski tekst. Oczywiście e, tamte religie prawdopodobnie były w jednego Boga, czyli to, co się nazywa e, to, co się nazywa, no, nie monogamią, to się nazywa inaczej.
Monoteizmem.
Monoteizmem, bardzo dobrze. Mamy od razu taką, nawet takiego drobnego szczegółu jak pejsy, możemy zrozumieć, co się działo w starożytności w judaizmie. Tak, słucham.
Mam pytanie, czemu Żydzi mogą jeść tylko ryby, które mają płetwy i e, trzy łuski, przynajmniej trzy łuski?
Znaczy łuski generalnie rzecz biorąc, tam trzy, czy to jest pięć, czy to jest podważenie palcem, co, ile tam tego musi być, to są różne wersje tego.
No ale to na przykład sumów i węgorzy nie mogą jeść. Czemu?
Naprawdę, powiem szczerze, że są rzeczy, których my nie wiemy. Kwestia ryb, ale również i mięsa, i kwestia chleba, i wina, i ser, serów, które muszą być gotowane w odpowiedni sposób przez odpowiednie osoby, i mleka i tak dalej, że cała ta sfera rytualnego, rytualnego, rytualnej czystości posiłków.
Czy właściwości posiłków jest głęboko związana z tradycją. I w związku z tym prawo kanoniczne to jest to prawo, a w prawie żydowskim to jest właśnie halacha, to jest ustalana przez lidera duchowego danej społeczności. I tutaj się nakłada polityka, no bo teraz mamy sytuację, prawda? Mamy produkt, proszę bardzo, jest to produkt herba, yerba mate, tak, bardzo polecam, zdrowe, jak nie wiem. Przychodzi ktoś do mnie, ja jestem tym rabinem, prawnikiem, który ustala, czy to mogę, może zostać, tak? I ja mówię tak, no dobrze, a czy tu na pewno jest to, co jest napisane, tak? Co, z czego jest zrobione yerba mate? Jaka jest to y, substancja?
Herbaty.
No a właśnie, a herbata to jaka substancja?
Liście.
Roślina. Bardzo dobrze, czyli roślinki. Co my wiemy o roślinkach?
Może są Rosną w ziemi.
Że są zdrowe i że wszystkie, zauważyliście, może pewnie nie mogliście zauważyć, bo to za dużo, za szybko, za dużo informacji, za szybko, ale jakbyście się wsłuchali, to o jakich produktach ja mówiłam najwięcej? O mięsie i mleku, prawda? Chlebie ewentualnie, chleb jest też, chleb, wino, ale tak naprawdę nie wspominam nic o koszerze związanym z na przykład roślinkami, tak?
Pochodzenia zwierzęcego.
Ponieważ większość roślin jest koszerna. Nie może być w nich robaczków. A są roślinki, które się nie da rozdzielić. Na przykład w klimacie Izraela czasami są takie roślinki, które po prostu mają robaczki i już się nic z nimi nie zrobi. Druga rzecz oczywiście jest kwestia tego, że roślinki, które są wyhodowane na ziemi Izraela, one nie mogą być pozyskiwane w sposób, znaczy nie można ich sprzedawać, jeżeli się jest właścicielem ziem, ziemi, jest właścicielem ziemi jest Żyd, nie może jej sprzedawać w roku szabatowym. Co się dzieje? Jeżeli ja nie mam pewności, co się z tymi liśćmi dzieje od momentu, kiedy zostały zerwane z krzaczka, do momentu, kiedy zostały zapakowane, to wybierę, wsiadam w samolot, lecę do... Że skąd to jest?
Jakiegoś Urugwaju?
Eldorado. Lecę do Eldorado. Mam Eldorado.
Nie.
Okej, to trochę.
To chyba urugwajska flaga jest.
To jest Urugwaj. Dobrze. Jadę do, lecę do Urugwaju. Ostatnio rabin Szudek był w Islandii, bo sprawdzał jakieś tam trany rybne. Eee, lecę do, do, idę do tej fabryki, która, znaczy na hodowlę, sprawdzam, co się dzieje, tak, czy tam nie ma żadnych robaczków, czy tam nie ma żadnych rzeczy niedozwolonych, czy na tej samej taśmie produkcyjnej, na której suszą, to nie suszą kalmarów. Nie, kalmary chyba są koszerne, nieważne. W każdym razie coś tam, <laughs> czy czegoś nie suszą, nie, kalmary chyba nie są. Nie, nie dodają do tego jakichś koncentratów, które są zakazane, które są zrobione z czegoś, co nie jest koszerne. Następnie... Ym, Następnie lecę, wsiadam z powrotem albo dzwonię do mojej gminy i mówicie, kupujcie yerba mate. Jest ok.